Siema, witam was w pierwszym odcinku naszego Let's Play Terraria. Dzisiaj właściwie zajmiemy się tylko takimi podstawowymi rzeczami, takimi jak zbieranie drewna, budowanie podstawowego domku itp. Itd. I <clears throat> nie będę na razie zbyt jakiś tam, nie wiem, po jakiejś godziny, nie wiadomo po ile odcinków nagrywać, ponieważ nie mam na dysku dużo dostępnego miejsca i no i tak ten. A nie, już nie gadajmy o moim komputerze, tylko zajmijmy się terrarium. A to grałem chwilkę. Zapomniałem wam powiedzieć. I nie mamy w ogóle drewna. Na początku ma się tylko te dwa przedmioty. Jest Copper X. To jak się wybierze Copper Xa, to można oczywiście niszczyć sobie drzewka i tak dalej. Przydałby mi się tu osobiście jakiś slime. Bo nie mam żelu, więc pochodni też nie mam zarazem. Co ja tak cicho siedzę, to nie wiem. Wezmę jeszcze to drewienko. Ała. No jak się... Boże. Tam na pewno nie zrobię pierwszej kryjówki. Ale ja tu słyszałem gdzieś... O. Jakiegoś slima. Na początku to i na przykład dużo drewna jest również przydatne do chodzenia, gdyż bez niego zwykle bardzo trudno się chodzi tutaj. Przydałyby mi się jakieś... O, jest slime. Właśnie, o. O tobie była mowa, slimy. I z niego wypadło takie oto coś. I z jednego takiego i z jednego takiego żelu i z jednego kawałka z jednego drewienka tworzy się takie trzy pochodnie. No, całkiem dużo, nie ma co. I jak już się zdobędzie te pochodnie, to później trzeba zabić slime więcej, żeby zdobyć więcej pochodni. Logiczne. Wypadł kolejny żel. To teraz trzeba będzie się zająć takim tematem, Który jest budowaniem pierwszej chałupy. Właściwie to nawet chałupką nie będzie można nazwać, to nie będzie ani domek, ani chatka. Ja to gwarantuję. Teraz się to... Już gdzieś go mam. Ja osobiście na początek polecam wam kopanie takich jakby norek i w nich osiedlania się, czyli tworzenia workbencha, tam kładzenia go gdzieś i tak dalej, i tak dalej. No i teraz trzeba będzie oczywiście skrafcić jeden wooden sword oraz jednego silka z 10. Tych z 5 takich i z iluś tam drewnienka tworzy się łóżeczko. I oczywiście będę musiał tu stworzyć również młotek albo młot. I oczywiście drzwiczki. O, i gdzieś tu trzeba będzie fajnie postawić drzwiczki. Najlepiej gdzieś w takim jak to, ale ja postawię tutaj. To będą moje drzwiczki. No i tak można przeżyć pierwszą noc, także ja tu troszkę się coś tam pokopię, coś tam poznajduję. I nie, jeszcze nie cięcie, bo to są drewniane platformy. Bardzo, bardzo ważna rzecz. A i teraz ja zrobię cięcie, troszkę tu pokopię, może coś znajdę i zaczekamy tutaj do pierwszej nocy. Tak więc cięcie. Już jestem, zapomniałem powiedzieć, że i tam, gdzie zbierałem pajęczynkę, i to tam zostawiłem, ała, no tam zostawiłem taki jakby dzbanuszek w wodzie. I z tego niejakiego dzbanuszka można różne rzeczy wydobyć. Tak, taki, gdzie on jest? Przecież on tu był. No już dobra, nieważne. No tak czy siak. Ja tu miałem czekać na noc, także ja tu nie będę już gadał od rzeczy i na tą noc zaczekam, tak więc nara. Okej, już jestem ponownie po dla was krótkiej, dla mnie kilkuminutowej przerwie. I to jest właśnie pierwsza noc.
No i co ja tu więcej mogę o tej pierwszej nocy powiedzieć, no. Nie jest łatwa, nie jest trudna. Zaraz tu powinny zacząć wędrować do nas niejakie zombie. O! To jest konfident jeden. O! I tak właśnie wygląda pierwsza noc na Terraria. Ła, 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 ła. No dobra, niekoniecznie aż tak. Dam radę, nie zabijajcie ich zbyt szybko, kiedy nie macie na przykład jakichś tam mushroomsów i nie wiadomo czego. Przy okazji wydobyłem troszeczkę żelu. No naprawdę troszeczkę. No i co ja tu jeszcze mogę powiedzieć? Na dzisiaj już będzie chyba koniec, bo to już wszystko jest, bo to, co chciałem wam dzisiaj pokazać, już wam pokazałem. I tak, taka sztuczka, jak wam tutaj w tym lewym dolnym rogu wyskoczy napis The Blood Moon is Rising, to trzeba sobie wszystkie drzwi, którymi zombie mogą wejść, zamurować w ten sposób. I wtedy one nie wejdą nigdy, nawet jak otworzą drzwi. Bo zombie wtedy w grupie mogą otwierać drzwi i... No i tak, mogą otwierać drzwi i atakuje nas chmara tych wszystkich tych latających oczu i tak dalej, i tak dalej. No i to na dzisiaj, jak już mówiłem wcześniej, będzie koniec, tak więc na.